Oh my god! Co? Nie wierzę własnym oczom! Co się stało, Kitty? Powiedz nam. Nasze zdjęcie polajkowała moja była przyjaciółka. To ta była przyjaciółka, która kiedyś ukradła ci bluzkę? Tak! To czemu się tak cieszysz? No, cieszę się, że o mnie pamięta. Poczekaj, Kitty, opowiadałaś o niej i mówiłaś, że jest bardzo zła. No, może się zmieniła. Kradła moje rzeczy, ale patrzcie, zostawiła lajka, chcę przeprosić. Kitty?
Dziewczyny, co tak stoicie?
Dziewczyny, co tak stoicie? Tu jesteśmy.
Tu jesteśmy.
Już idziemy, chłopaki. Kitty, posłuchaj. Ukradła raz, ukradnie drugi i trzeci. Tacy ludzie się nie zmieniają.
No i jak tam sesja zdjęciowa?
Sesja była niesamowita i nawet wrzuciłyśmy zdjęcia na Instagram. I wiecie, kto je polubił? Była najlepsza przyjaciółka Kitty. I to nie byle jaka, tylko była złodziejka. Dobra, Diana, nie mówmy o tym wszystkim.
Kitty, twoja przyjaciółka była złodziejką?
No wiesz, Kitty, byłaś taka szczęśliwa, taka w skowronkach. Kitty, nie zadawaj się z takimi ludźmi, najlepsze przyjaciółki nie kradną. Tak, Kitty, posłuchaj rady młodszej. Nawet Dana rozumie, że najlepsze przyjaciółki nie kradną. Dobra, czy wy zazdrościcie, że moja była najlepsza przyjaciółka polubiła moje zdjęcie?
No to pokaż jej zdjęcie, może ją znam.
Ty jej nie znasz, Smile. Napisała mi wiadomość. Dobra, zostawmy Kitty i jej najlepszą przyjaciółkę w spokoju. Idziemy, kochani.
Chodźmy.
Chyba się na ciebie obraziły.
No dobra. Oh my god, chce mnie zobaczyć. Pyta o mój adres.
Kitty.
No co? Nie widziałam jej od 5 lat. Chcę się zobaczyć.